Cześć, witajcie na kolejnym wideo. Mam tutaj takiego laptopa, któremu po prostu coś odbiło. To jest bardzo stary laptop. On ma nawet wejście jeszcze na stację dyskietek, więc to jest naprawdę fantastyczny sprzęt. Stacja dyskietek się odpala. To jest duży sukces. On ogólnie działał, tylko nagle przestał działać, przestał dysk botować. No dysk przestał botować głównie dlatego, że spadł na ziemię i przestał w ogóle. Głowica przestała jeździć, się wszystko jakoś tak pokićkało. Ale mam nowy dysk, to znaczy nowy stary dysk, o taki fajny, całe 40 giga, no wypas. I może jest sprawny, nie wiem, bo dopiero go dostałem na szrocie, to się okaże. No tylko, że to jest sprzęt sprzed naprawdę bardzo wielu lat i problem polega na tym, żeby na niego wrzucić Windowsa odpowiedniego. Ja nie chcę jakiegoś tam Windowsa, nie wiem, XP czy coś, ja chcę 98, czyli Windowsa z moich lat młodości. I tu nawet jest naklejka, a nie, tu jest naklejka XP, o kurde. Ale ja chcę 98, uparłem się. Chociaż on jest przystosowany do XP-ka niby tutaj, coś napisali. Windows XP download. Ściągnijmy sobie Windowsa 98 z legendarnej strony winiso.pl. Wiem, że nie wolno takich rzeczy robić. Ojej, co ja robię? Ja ściągam Windowsa 98. Czyżbym łamał licencję? Nie. Ja mam oryginalną płytę Windowsa 98. Po prostu chcę sprawdzić inną wersję. Moja przestała działać. Nie wiem dlaczego. Mam normalną wersję z certyfikatem, tylko że moja jest inna, bo moja to jest 98.pl, a tutaj mamy jeszcze Second Edition.pl. I nie wiem, co się stało z tym laptopem, bo on się dziwnie zachowuje. Jak go botuję z dyskietki, biorę dyskietkę, tam wybieram sobie, że chcę go z napędu odpalić. Instalator Windowsa 98 się odpala. No i po dwóch, trzech tych takich początkowych ekranach instalacyjnych wszystko się wykrzacza. Po prostu się zawiesza wszystko i nie wiem czemu. Procesor się nie przegrzewa niby, chociaż trochę gorący jest. No niby wszystko wygląda dobrze, ale próbujemy inaczej. Pobierzemy sobie ten plik. 560 mega. O kurde. Pobierz. Ja sobie go wrzucę. Po prostu sobie go wrzucę na Dysk twardy. Na ten tutaj dysk twardy go wrzucimy, proszę Państwa. Na tą 40 cudowną od firmy Hitachi. Hitachi robiło dyski twarde japońskie, ale robione na Filipinach. Nie wiem, czy on działa, nawet muszę go podłączyć przede wszystkim pod taką... O, takie coś mam. Taka cudowna przelotka na USB. Podłączymy go. Chyba tak, bo tutaj jest jeden taki ślepy pin, trzeba uważać. Tylko położymy go sobie na pudełko od gry Skyrim. To będzie super, wypaśnie wyglądać. Stary dysk na pudełku od Skyrima. Wiem, że to nie te lata, ale niech tak będzie. Niech sobie leży. Czy on się kręci? Pytanie. Najlepszym narzędziem do sprawdzenia dysku jest Minitool Partition Wizard. Nawet Windows wymięka wtedy. Bad disk. Widzicie, jaki błąd mi wyskoczył? Bad disk. I kurde, po dysku jest. No proszę Państwa, ten dysk jest upieprzony. Znaczy niekoniecznie. Smarta jakbym wyłączył, być może to by pomogło, ale mi się teraz tego nie chce robić, więc weźmiemy. Co zrobimy? Na złomie jest dużo dysków. Znalazłem ich jeszcze trochę. To jest SATA, to odpada, ale mam jeszcze dyski na PATA. O, ten taki, a to też jest SATA, to nie, taki grubasek fajny, ale ten się nie nada. Też Hitachi zresztą. Kolejny dysk, proszę Państwa. 40 znowu. Fujitsu tym razem. Dobra, robimy podmiankę. Ten ma BAD się pojawia na nim. Bardzo brzydki napis BAD. To jest coś nie tego. Ja sobie go odłożę do sprawdzenia jeszcze. Smarta się wyłączy i sobie go później sprawdzę. Ten chyba żyje, bo słychać napęd. O, i się partycja pojawiła. Brawo. Change partition type. To jakiś Linux jest, już widzę. Się partycja nazywa Other. Usuwamy ją. Jakiś stary, starusieńki Linux. Usuwamy wszystkie partycje. Oj, słyszałem pisk z tego dysku, dziwny. To bardzo zły znak. Ale dajmy mu szansę jeszcze. Dajmy mu szansę. Apply. Niech nam utworzy partycję, ale nie NTFS, co ja robię? Przecież to ma być Windows 98, no proszę Państwa. Na pewno nie NTFS, tylko musi być partycja FAT32 maksymalnie.
Co ja robię? Dzisiaj jestem jakiś nie w sosie, nie? Co prawda ograniczy nam to maksymalną wielkość plików do 4 giga. No ale tak musi być. No i dobra, partycję robi. 38 giga mamy już. Super bajera. Jakby to był totalny szmelc, to już nawet na etapie formatowania i tworzenia partycji byłby z nim problem. Dobra, poszedł. Czy Windows nam się ściągnął? Tak, mamy Windowsa 98 Second Edition. Super, no to odpalmy go. To się zapyta, jak odpalmy, jak to odpalmy pod Windowsem 10. No tu klikamy prawym na naszego Windowsa cudownego i otwórz, nie? Tu się otworzy. Jako stacja dysków Blu-ray. Tak, to jest Blu-ray właśnie. Z czasu Windowsa 98 mamy Blu-raya. Możemy sobie go teraz odpalić, widzicie? Niezły bajer. Ale my nie to robimy. My robimy coś takiego. Musimy sobie to... Uwielbiam, jak mi myszka dwa kliknięcia naraz robi. Musimy to sobie otworzyć. Zaznaczyć wszystko. Ogólnie to musimy wszystko zaznaczyć, dać kopiuj. Tak naprawdę nie musielibyśmy wszystkiego, bo te add-ons i sample to nie są nam do niczego potrzebne, ale już dobra, skopiuję to sobie też. Może mi się jakiś driver stamtąd przyda, tak jak tutaj z tego właśnie katalogu drivers, no kto wie. Wklejamy. I on teraz będzie dosyć długo się kopiował. A czemu tak robimy? No zaraz Wam pokażę, bo jak już wcześniej mówiłem, ten właśnie cudowny laptop od Asusa, jak go odpalam z dyskietki startowej, to się odpala. Normalnie dyskietka jest w 100% sprawna, nie ma tu jakichś bad sektorów. Odpala się napęd, nawet instalka Windowsa z płyty się odpala oryginalnej. Zresztą z nieoryginalnej też. I na pewnym momencie obrazu się wszystko zawiesza. Może to jest wina tego, że mam Windowsa pierwszej edycji 98, ale fakt jest taki, że ja na tym laptopie nigdy nie instalowałem Windowsa 98. To już był zainstalowany, jak go dostałem. No i chodził, póki się dysk nie rozkaszanił, a dysk tutaj był, już Wam pokażę. Też Hitachi. Ale to ten? Tak, to ten dysk. Tu był Hitachi. O dziwo taki malutki, bo miał tylko 5 giga pojemności. Jest to model DK23BA50. 5-gigowy, taki malusieńki, fajny. Rzadko spotykany już, ale coś w nim lata, jak nim tak potrząsa, nie? Coś tam się rozpadło. Szkoda, bo takie dyski małe to już są bardzo rzadkie.
A ze starszych dysków taki najmniejszy jaki miałem to była 40 na ID. No i dobra, mamy to skopiowane już, super. No i teraz musimy tylko wyłączyć komputer, to znaczy włączyć, nie wyłączyć. Wyciągnąć tu wtyczkę musimy. Niestety tak brutalnie trzeba to zrobić. Możemy już naszą przelotkę odłożyć sobie na bok. Skyrima też możemy na bok odłożyć, nie będzie nam raczej potrzebny. Zasilanie od tego starego laptopa na chwilkę wyciągnę. No i ogólnie to go zamknę, żeby tutaj czegoś nie połamać. Co dalej? No wkładamy dyskietkę. Tak, on ma stację dyskietek tutaj. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale są takie laptopy. Teraz dysk musimy włożyć do takiej... O kurde, jak zwykle śrubka mi poleciała. Jest, udało się. Oryginalna śrubka od tej tutaj, od tego plastiku, nie? Jedyna, która mi została, resztę zgubiłem. Żartuję, nie zgubiłem, po prostu, że ich nie było. Dobra, ale ta jedna mi chociaż została. No i teraz tą 40 musimy tu włożyć jakoś. Dziwnie to brzmi, dysk. Dysk nazywam 40. No zobaczymy, czy nam ruszy, czy się uda instalkę odpalić. Nie jest on taki cichy, jakbyśmy chcieli, nie? No jest już po prostu starszy i dlatego tak trochę wyje. Bateria KMOS-u jest do wymiany. No próbuję go rozebrać od 3 lat, ale jakoś tak zawsze coś jest do roboty. Może kiedyś. Tak naprawdę to się go boję rozbierać, że coś zdechnie w nim, już go nie odpalę więcej. Nie musimy go z CD-kiem odpalać, bo będziemy z dysku go startować, więc wybierzemy sobie uruchom komputer bez obsługi CD-ROMu. Niech on się odpali. To jest chyba jedyna rozsądna metoda, żeby takiego Klunkrola spróbować jeszcze odpalić. Skoro z płyty nie idzie, no to trzeba inaczej.
Zaraz mu instalkę zapodamy. No i poszło. Zobaczmy, co tutaj mamy. Wejdźmy sobie na dysk C. Tylko oczywiście nie wiem, gdzie to dwukropek jest, bo klawiatura jest w języku naszego ostatniego najeźdźcy. No i co? To samo jest. I powiem Wam, że nie wiem, o co biega. Zawiesza się też mniej więcej w tym samym momencie. Nic się nie da zrobić. Ani zresetować, nic. Czyli to nie jest Windowsa wina. Coś z laptopem się stało, tylko co pytanie. Zobaczmy, czy w ogóle dysk widzi prawidłowo. Mógłbym komendy użyć, ale jakoś tak mi łatwiej. Dobrze, tutaj wszystko jest. Setup jest, pliki startowe, autorun nawet jest, no i wszystko się ładnie skopiowało. A komputerek nam nie startuje. O co biega? Tu muszę mieć Windowsa 9.5 albo 9.8. Żaden inny nie wchodzi w grę. W ostateczności, ale to naprawdę w ostateczności XPEC. Nie potrzebujemy napędu, do widzenia. Dobra, poszło. Wchodzimy na dysk C. Literówka. Co jest grane? Jest to samo dokładnie. Tak samo się zawiesza. Chyba zostaje tylko zainstalowanie Windowsa na innym komputerze i wrzucenie tutaj dysku twardego. Nie mam pojęcia, o co biega. Ale znając życie, to jest komputer firmy Asus. W środku jest karta graficzna firmy SIS, a to oznacza kłopoty. No nic, czasami trzeba włożyć dysk do innego laptopa, jak nie ma rady. Włożyłem do mojego ThinkPada dysk twardy. No zobaczymy, czy się uda zainstalować system operacyjny. Już go odpalam. No i zobaczymy, czy nam coś z tego wyjdzie. Czy uda się odpalić instalkę Windowsa 98 na ThinkPadzie. Zapewne trzeba będzie do BIOSu wejść. Zaraz spróbujemy. Czy się ekran zapali. On już kupę czasu ten ThinkPad stoi schowany w pudełku. Włożyłem mu płytę z Windowsem. On nie ma stacji dyskietek. Płyta jest botowalna. Niech się odpali BIOS.
I dysk, który do niego włożyłem, to jest właśnie dysk z tego laptopa. I spróbujemy zainstalować system operacyjny Windows 98. Ja jestem uparty i chcę mieć na tym Asusie Windowsa 98. Nie ma innej opcji. Widzę, że na ThinkPadzie chyba się bateryjka przestawiła, bo tak długo myśli, to znaczy, że ma problem z zegarem czasu rzeczywistego. Najprawdopodobniej godzina się przestawiła. Bateria po prostu padła od CMOS-u, od pamięci CMOS. Jest to całkiem możliwe, bo nie wymieniałem jej, odkąd go mam i faktycznie tak się stało, bo błąd wyskoczył. Zobaczmy. Date and time. Mamy 1, 01, 88 rok. Dajmy 2, 0, 2000, cokolwiek, żeby było innego. Będziemy mieli błąd, pluskwę milenijną najwyżej. Co tam dalej? Lecimy dalej, nie? Datę już ustawiliśmy sobie, może tak być. Gdzieś tutaj botowanie powinno też być. Tu jest dobrze. Może tak być. Dobra, najważniejsza jest godzina. Bez godziny nie będziemy mogli nic zrobić. Godzina jest ustawiona, znaczy data, nie godzina, sorki. Tak z ciekawości Wam pokażę, że tutaj w tym ThinkPadzie to jest model T41. Mamy procesor Intel Pentium M. Jest to procesor obsługujący technologię Centrino. 768 MB RAMu. I tutaj mamy Radeona 7500, no nie pamiętam dokładnie, ale jakiegoś starszego Radeona. I to jest taki dosyć fajny ThinkPadzik. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, czy instalka wystartuje z płyty. Jak się uruchomi. Fajnie by wystartowała. Przypominam, na tym się zawiesza instalka. Nie idzie jej odpalić. Ten ThinkPad jest w 100% sprawny. Tylko bateria CMOS-u jest w zasadzie w nim do wymiany. Reszta jest wszystko sprawne. Odpalamy botowanie z płyty CD-ROM. Uruchom, a instalator od razu odpalimy. Co się będziemy patyczkować, nie? Zobaczymy, czy wystartuje. Nie będziemy musieli wpisywać setup.exe. Szybciej nam to pójdzie. Scan disk. No i tutaj się najprawdopodobniej ten instalator odpali. Odpali się, brawo. Czyli możliwe, że moja teoria się sprawdzi z instalacją systemu. Znaczy chyba tak się nawet robi, nie? Na innym laptopie trzeba zainstalować. Bo przecież Windowsa 98 raczej przez USB nie zainstalujemy, nie? Mam przecież taką obudowę do dysku IDE na USB, ale nie zainstalujemy Windowsa 98, jeżeli laptop USB-ka nie widzi, a druga sprawa, że chyba ta edycja Windowsa 98 USB też nie obsługuje. Nie jestem pewien, czy druga edycja obsługuje USB, ale wydaje mi się, że chyba nie, że trzeba i tak drivery osobno instalować.
Ale może się mylę. Jeżeli się mylę, to niech mnie ktoś poprawi w komentarzu. No i co? Instalujemy. Musimy poczekać, aż się zainstaluje. I tyle. Chwilkę to potrwa zapewne. Lubię ten trackpoint. To jest chyba najlepsza rzecz, jaką wymyślono w ThinkPadach. On jest dla mnie prawie tak wygodny jak myszka. Bardzo fajna opcja. Oczywiście tylko ThinkPadowi udało się to zrobić. To znaczy IBM tylko potrafił to poprawnie zbudować, bo wszystkie inne podróbki tego, na przykład w kompakach, już nie są takie dobre. Uważam, że są gorsze. Dajmy niestandardową wersję. A co? Na bogato, nie? Dodajmy sobie kompozycję pulpitu jeszcze, wszystkie bajery do komunikacji. Kliknęło mi się dwa razy. Niech sobie wejdzie jako Asus, nazwa komputera, lecimy dalej. I będziemy mieli zainstalowany system operacyjny Windows 98 na tym dysku. I miejmy nadzieję, że ten dysk się uruchomi na tym laptopie. Jeżeli nie, no to się chyba poddam. Coś mu musi dolegać wtedy. Może jest coś uszkodzone, może coś się przegrzewa, to już trzeba będzie go rozbierać i szukać po prostu usterki. Może RAM uszkodzony, no nie wiem, ciężko stwierdzić. Dobra. Installation, start. Dobra, udało się zrobić ten komputer i jakoś to chodzi, chociaż nie obyło się bez problemów. Zobaczmy, jakich driverów brakuje. No, na pewno masy driverów brakuje, bo praktycznie nic tutaj nie było pod Windowsem. Już widzę, że nie ma karty muzycznej, nie ma karty graficznej. No i tutaj tych wszystkich kart, na przykład Ethernet, PC card, mamy tutaj specjalny port na karty PCMCIA, port podczerwieni. To wszystko się nie zainstalowało, no bo tego po prostu nie ma standardowo w driverach. Zresztą ten komputerek jest, tak jak naklejki na nim mówią, docelowo pod Windowsa XP, ale 98 też na nim spokojnie daje radę, bo jeszcze nie jest na tyle nowy, żeby 9.8 nie chodziło. Tutaj niby wykryło PCMCIA, ale czegoś tu jeszcze brakuje w związku właśnie z tymi driverami. Nie jest źle. Myślałem, że będzie znacznie gorzej, ale jakoś to śmiga. Raz mi się zawiesił podczas uruchomienia. Nie wiem dlaczego. Widzę, że napęd już tutaj nam się też pojawił. Zobaczmy, czy działa, czy wysunie mi płytę.
Wysuwa płyty, jest ok. Zostało tam nam tak naprawdę tylko poszukanie wszystkich driverów do dźwięku, do tych rzeczy, których brakuje. I mamy komputerek z Windowsem 98, który powinien raczej bezproblemowo działać. Jeszcze tylko sobie zerknę, czy nam tutaj procesor gdzieś wyświetla informację. Tu jest x86 Family 15, model 2 Stepping 7, standardowy Pentium 4. Dobra, mam nadzieję, że filmik się podobał. Udało się na szczęście jakoś to uruchomić. Wydaje się, że chodzi, aczkolwiek to się to trochę grzeje. Tutaj, zwłaszcza z tej strony, nie wiem czemu, od sekcji zasilania. No takie dosyć ciepło jest. Także do następnego filmu. Cześć.